No witam Cię, człowieku, wybieramy zwycięzcę dwóch skinów z dwóch ostatnich filmów. Będzie to ten Bizon i ten Deagle. W tym filmie trzeba było napisać w komentarzu, czy lubisz Bigos i czy będziesz otwierał chyba skrzynki eventowe, coś takiego. No ja ten odcinek nagrywałem na zapas, więc też nie spamiętałem tego wszystkiego. Zobaczmy, kto skina zgarnia. Eee, Ken Steel pięć siedem siedem zero, nie lubi Bigos, fajny ten event, ta skrzynka za osiem na pewno wleci na battle. No i gratulacje, wygrywasz skina, a z tego odcinka skina sobie zgarnia, co trzeba było napisać? Jak ci dzień minął i ile jest osób na stronie na G cztery Skinsie online w tym momencie. Zobaczmy, kto skina zgarnia z tego odcinka. Ambrars, wykłady niestety, więc nudy, pięć dwa siedem jeden. No i gratulacje e, dla was, jeśli chcecie odebrać te skiny z tych dwóch odcinków. Wystarczy napiszecie komentarz pod tym filmem, który aktualnie oglądacie, jest to weryfikacja, czy oglądacie filmy na bieżąco. Jak zauważę wasze komentarze, to od razu do was skina wysyłam, tak jak to ma miejsce co odcinek. Drogi widzu, ty masz dzisiaj tego skina do zgarnięcia. Jeśli chcesz go otrzymać, zostaw oczywiście łapkę w górę, subskrybuj kanał z dzwonkiem i oglądaj do końca, żeby dowiedzieć się, co trzeba napisać w komentarzu, żeby wygrać skina. Dzień dobry, dzień dobry, witam oczywiście na G cztery Skinsie, najlepszy kodzik w tym miejscu sobie wpisuj Santi siedem, z moim kodem masz aż dziesięć procent więcej do ewentualnego depozytu i skrzynka na start Milspeka, takie bonusy obowiązują na dzień nagrywania tego filmu i przypominam Ci, że strona jest tylko dla pełnoletnich przeznaczona, miej tego świadomość. No i oczywiście graj sobie rozważnie i z głową. Dzisiaj spróbujemy sobie zrobić jakieś droższe bitwy na stronie, mam nadzieję, że coś nam wyjdzie, że coś tutaj szczęście dopisze. Na początku chciałbym tutaj trafić z tej skrzyni jakiegoś, no nóż to nóż, ale rękawica chociaż, ale mi laguje, czekaj, F pięć muszę dać, bo jest tragedia, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Oczywiście, jeśli nie subskrybujesz kanału, zasubskrybuj, bo na dziesięć tysięcy subskrypcji rozdam dla was kilka kos za darmo na streamie, więc warto kanał subskrybować, będzie na pewno o tym osobne ogłoszenie. Dodatkowo też zostaw łapeczkę w górę, bo to motywuje mnie na kolejne odcinki, żeby tutaj starać się coraz bardziej, coraz lepsze skiny też dla was rozdawać, więc zostawiaj subika i łapeczkę. Zobaczymy, czy teraz nam coś poleci do dziesięciu koła, będę tutaj starał się zjechać najbardziej. Jeśli nic nie da, no to wychodzimy i lecimy na bitewki, bo na bitewkach, no lubię tak, lubię spędzać czas na bitwach na G cztery Skinsie, to jest mój ulubiony tryb i mamy kostkę ze skrzyni Amara tutaj, więc całkiem w porządku. Jeszcze jeden sobie otworzę, tak jak mówię, do dziesięciu możemy zejść. Te lepsze skiny zostawiam, te droższe, te lepsze skiny zostawiam, te tańsze sprzedaję. No i ostatnie otwarcie. I lecą nam bardzo dobre rękawice, leci nam bardzo dobry nóż, także bardzo dobra skrzynia! dwa tysiące siedemset z skrzyni za stówę. Szczerze, mega mocno. Mega mocno. Wypłacam sobie te rękawice, zobaczymy, czy one są w ogóle obdarte, bo widziałem wiele kombosów, wiele połączeń skinów, właśnie rękawic z e, właśnie tych Snow Leopardów, rękawic z fajnymi nożami, więc zobaczę, jak to wygląda w gierce. No i co, no kurczę, dobre rozpoczęcie odcinka. Ja już widzę na telefonie, że skin przyszedł, także zaraz sobie go obczaję. Powiadomionko przyszło ze Steama, także skiny są wypłacane ze G cztery Skinsa w mgnieniu oka, to jest naprawdę spoko. Zróbmy sobie te trzy, te cztery skrzynie po trzy sztuki każdej na dwie osoby na trybie normalnym. Jeśli to nam się nie uda, A, no to trzeba będzie delikatnie przyszpącić chyba za całość. E, jeśli chcesz wygrać skina z początku odcinka, napisz w komentarzu, proszę bardzo, napisz w komentarzu Deagle. D E A G L E. Ok? Albo Desert Eagle. Jak tam wolisz, bo to są dwa nazewnictwa, nie? Chyba, czy jakoś tak, czy skrót, nie, nie, nie wiem, nie znam się na angielskim, więc nie, nie pomogę, ale Deagle napisz. Deagle, Deagle. Jak napiszesz, tak będzie dobrze. Ważne, żebyś napisał Deagle. No i oczywiście, oglądaj do końca, będzie jeszcze drugie hasło, żeby wygrać skina. Yy, zazwyczaj są dwa właśnie w odcinku. Neptun, rzuć coś, to jest tryb normalny, więc dla nas bym poprosił z lewej strony coś konkretniejszego. Mamy do nadrobienia naprawdę sporo, bo te poprzednie skrzynie nic nie rzuciły, nic a nic dla nas nie poleciało, tylko ten Deagle dla niego. Teraz też tak średnio bym powiedział, do nadrobienia ciągle mamy sporo, ciągle mamy sporo do nadrobienia. Leci uspik dla niego. tysiąc pięćset tak naprawdę nadrobienia, a profitu z tej bitwy póki co nie ma żadnego. Kolejny skin, który mus-, którego musimy przebijać. Kaplica. No kaplica. Nie wiem, co bym musiał trafić, żeby to wygrać. Kaplica. Na underdogu byśmy wygrali, ale tutaj profitu nawet nie ma. Więc niezbyt jestem z tego powodu ucieszony. Zróbmy bitwę, którą często polecacie na, bitw-, na, na streamach, czyli jedna meduza na underdogu na trzech. Jak to nie wyjdzie, no to wjeżdżam za całość. Skiny już do mnie doszły, zaraz sobie obczaję. Meduska. No i rzuć coś. No i rzuć coś. Dla przeciwników oczywiście, bo to underdog, także dla mnie nic, dla mnie nic, dla mnie nic. Dla mnie nic a nic. Czyje to jest? Aha, najwięcej miałem. No dzisiaj jest ciężko, widzowie, dzisiaj jest naprawdę ciężko. Zostałem prawie kafel, więc dajmy konduktora, ja sobie sprzedam tutaj ten z nagrody gwarantowanej i nas stać na taką bitewkę. Bitwa na trzech graczy na trybie normalnym. I mogłem jeszcze dać skrzynię Santiago, bo mnie stać i byłaby Deciderem, no ale trudno, zróbmy na trybie zwykłym, bo dla mnie nie leciały żadne skiny dobre w poprzednich bitwach. Także teraz może się to odmieni, teraz może trafimy te najlepsze możliwe skiny, zobaczmy. Gallery Case są wiele noży jest do trafienia i trafiają wszyscy po nożu, ja oczywiście najsłabszy. Kolejna. Aha. No tak, no tak, no tak, no tak, no tak, bo czemu nie dla mnie? O, no tak, no tak, no tak, no tak, no tak, no tak, no tak. Okej, jest kosa kolejna, ale to nic nam za bardzo nie daje. Jeśli chcesz wygrać skina z początku odcinka, dodatkowo do poprzedniego hasła napisz, ile masz w tym momencie procent baterii w telefonie. Zobaczmy. No na nie, <laughs> no. To jest typowy underdog, to jest typowy underdog. Zobacz, jakim leci. M K Fade. Okej. Czemu dla niego też? Czemu dla niego też? Czemu teraz dla niego też? Ja mam tyle do nadrobienia. No nie wiem, co by musiało spaść. Z konduktora musiałyby spaść minimum chyba te glowsy V za siódemkę.
Nic tam nie da. Nic tam to nie daje. Kurcze pieczone, na underdogu też byśmy nie wygrali. No dzisiaj bez formy, dzisiaj ewidentnie forma nie dopisuje dla G cztery Skinsie, dla Santiago. Mam nadzieję, że ty będziesz miał dużo lepsze szczęście na stronie. Przypominam ci, że z kodzikiem Santi siedem masz aż dziesięć procent więcej do ewentualnego depozytu, do czego nie zachęcam. Taki bonus obowiązuje na dzień nagrywania tego filmu i przypominam ci, że strona jest tylko dla pełnoletnich przeznaczona, miej tego świadomość, a z kodzikiem dodatkowo, jak masz ochotę coś wrzucić, to przy okazji dostajesz też em, gemy, czyli te, no, klejnoty. E, o kurwa! Uhuhuhuhuhu, skrzynia Santiago jak rzuciła. Trzy dychy skrzynia, przypominam. E, Także dodatkowo przy depozycie ewentualnym, do czego nie zachęcam, dostajesz też gemy eventowe, klejnoty, które później możesz wykorzystać w trybach eventowych, co jest naprawdę spoko opcją. No i przypominam Ci też o instant depozycie skinami, gdzie jeśli od razu coś chcesz wrzucić w skinach, to od razu dostajesz możliwość tutaj kręcenia tym balansem, od razu możesz wypłacać skiny i tak dalej, i tak dalej. To jest naprawdę spoko opcja. No i każdy ma swój indywidualny limit, jeśli chodzi tutaj o wpłaty skinami. Także możesz sobie sprawdzać. I oczywiście zobaczmy jeszcze, co poleci ze skrzyni Santiago na sam koniec. F pięć daję, bo mi trochę laguje. Do już do całości, do zera, ewentualnie do miliona. Zobaczmy, czy coś poleci ciekawego jeszcze ze skrzyni Santiago, żeby tu się odbić. Lecą te lepsze skiny dzisiaj ze skrzyni Santiago, także może dzisiaj jest dobry dzień na otwarcie właśnie mojej skrzyni. Na bitewkach oczywiście, na bitewkach sugeruję. O kurcze pieczone. Okej, ze skrzyni za trzydzieści złotych leci naklejka za tysiąc sześćset. No i co? No i co? No i co? Ty, te glovesy sprzedałem przypadkowo. Zapomniałem ich zaakceptować. Dymy. Dymy, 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 dymy. Dymy na odcinku. Ale dam clickbaita. Ale dam clickbaita. Ale dam clickbaita. No cóż, dzięki za oglądanie. Widzimy się oczywiście jutro. I do zobaczenia. Trzymaj się, cześć.